Paint, tajemnice i sztuczki. Efekt 3D. Chcę Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić fajny trik w Paincie. Taki efekt 3D. Na sam początek bierzemy kółeczko tutaj i robimy sobie takie średnich rozmiarów. Bierzemy kreskę i dzielimy na 4 części, tak jak w pizzy. Później kolorujemy to, każdy może tak jak lubi. Ja tu wezmę na zielone, niebieskie też, taki brzydki, no i na różowo, albo żółte. No i wam bierzemy takie kwadracik, kopertę i bierzemy te dolne fikuśne, znaczymy, klikamy Ctrl, nie Ctrl, tylko Shift i robi nam się taki wężyk, jak machamy, to on tam, wiecie, już taka tutaj piłeczka się zrobiła. To już niedługo następne odcinki tam, no tam wiecie, możecie mi, jak chcecie to zobaczyć, powiedzieć tam, no to cześć.